Czy za trzysta czterdzieści dziewięć złotych można oczekiwać cudów? No właśnie, nie chodzi o cuda, a sens. A tutaj niestety często miałem wrażenie, że gdzieś się zgubił po drodze. Ale po kolei. Dobra, od razu uprzedzam, dziś będzie trochę gorzkiej prawdy. Testowałem Motorola Watch Fit i mam z nim problem. Nie sprzętowy, ale taki głębszy, egzystencjonalny, bo serio mam wrażenie, że zegarek powstał, żeby po prostu, no, był, bo inni mają i tyle. Jak doceniacie szczere recki, chcecie ich więcej, to wesprzyjcie mnie proszę, bo tak jak pewnie wiecie, u mnie nie znajdziecie marketingowego gadania, a samą prawdę. Jeżeli to doceniacie, to podbijcie film, polubcie, zasubskrybujcie, bo to naprawdę pomaga. Dzięki i lecimy do konkretów. Zielony pasek, jeżeli chodzi o kolorystykę Pantone, no wygląda przyjemnie, wygląda na świeży projekt i sam zegarek też jest lekki, wygodny, ekran to O L E D, ma jeden przecinek dziewięć dziesiątych cala, robi dobre wrażenie, jasność max to tysiąc nitów, no myślę, że powinien wystarczyć nawet w słoneczne dni, oczywiście to jest max. No moim zdaniem oczywiście mógłby być trochę jaśniejszy. Dzięki ciemnym tarczom można też trochę zakamuflować grubą ramkę. W zestawie dostajemy adaptery, więc możemy wrzucić dowolny pasek dwadzieścia dwa milimetry i to jest naprawdę duży plus dla Motorola. Mamy szkło Gorilla Glass trzy, aluminiową ramkę, plastikowy tył i I P sześćdziesiąt osiem i pięć A T M, ale uwaga, oczywiście to wszystko w ramach wodoodporności. Motorola zastrzega wprost, że pływanie poza normą, w cudzysłowie, może unieważnić gwarancję, czyli no na własne ryzyko to tak naprawdę robicie. Pasek materiałowy też niespecjalnie zachęca do wskakiwania do wody, bo tutaj lepiej założyć jakiś silikonowy. Z boku jest jeden jedyny przycisk, dość płasko osadzony, da się do podwójnego kliknięcia dopisać wybraną opcję. Czyli całość w tym aspekcie, moi drodzy, oceniam wysoko. Wygląd, wygoda to są chyba takie największe plusy tego produktu, na ten moment oczywiście, bo zaraz jeszcze kilka rzeczy o nim na pewno powiem. Przechodząc trochę dalej do systemu, to moim zdaniem jest to największy problem. Wiem, może być mocno, ale mamy tutaj autorski R T O S, no i to jest w sumie w porządku, bo wiele firm z takiej bazy korzysta. Jednak niestety czuć, że producent nie ma dużego doświadczenia w projektowaniu i implementacji opcji, które powinny być domyślne w zegarku, no, zwłaszcza w takiej cenie. Interfejs jest bardzo podstawowy. Sekcja treningów wygląda, jakby ktoś wrzucił wszystko bez ładu w jakiś jeden Word i użył jednego formatowania. Po prostu tekst się zlewa. Przed aktywnością też nie ustawimy praktycznie niczego, tam mało tych opcji jest, o czym jeszcze będę mówił. Także opcji personalizacji no tutaj praktycznie nie ma. Jest autopauza, działa, ale tylko przy trzech sportach i trzeba to przestawić w ustawieniach, ogólnych ustawieniach, a nie przed aktywnością. Do tego oczywiście chciałbym jeszcze nawiązać w późniejszej części. Brak kompasu, brak wysokościomierza, coś co mnie trochę drażni. W sekcji treningów po wejściu w aktywność i wyjściu z niej zegarek zawsze wraca na górę listy, a nie zostaje w tym samym miejscu jak czasem w innych zegarkach. To samo przy dodawaniu treningów. Mała rzecz, ale potrafi naprawdę nieźle zirytować. To wszystko sprawia, że zegarek funkcjonalnie przypomina raczej pierwsze tanie modele Haylou niż coś, co powinno konkurować z topowymi markami w tym budżecie, jak na przykład Amazfit Bip sześć, Active dwa, jakiś tam Redmi czy Huawei, bo taki na przykład Bip sześć w tej samej cenie rozjeżdża Moto Watch Fit możliwościami, jakie oferuje, a jest w tej samej cenie. Oczywiście usprawiedliwieniem dla Moto może być mniejsze doświadczenie w branży smart zegarków, jednak wniosek nasuwa się jeden. Można to przyjąć jako argument, ok, no ale ceny usprawiedliwić nie mogę. No jeżeli wiedzą, że dopiero trochę wchodzą w ten rynek, to powinni grać przynajmniej ceną. Musicie też wiedzieć, że zegarek podłączymy tylko do Androida, nie ma wsparcia dla iOS. I to nie jest tak, że ten zegarek nie ma zalet, bo tak jak słyszeliście, sam wygląd naprawdę jest ok na plus. Na pewno też kolejnym plusem to wibracja, która w trybie silnym naprawdę jest wyczuwalna. Opcja zmiany orientacji ekranu też tutaj jest, co słuchajcie, nie jest taką częstą praktyką w innych zegarkach. System działa płynnie, nie zauważyłem żadnych zacięć, ale tak jak mówiłem, małe niedoskonałości są w kwestii chociażby no, wychodzenia z jakichś tam aktywności i logiki z tym związanej. Są podrygi multitaskingu, czyli da się uruchomić stoper, minutnik w tle, treningu już nie. Ekran, o którym wspominałem, jest naprawdę dobrej jakości, jak na zegarek. No i tutaj też trzeba powiedzieć, jest autoregulacja jasności, to też w takim zegarku raczej powinno być standardem, ale warto o tym powiedzieć. Na pokładzie nie zabrakło pomiaru stresu, tętna, S P O dwa i zobaczcie sami na wynik pomiarów w statycznych warunkach. Z innych opcji to pomiar kroków, da się oczywiście go oszukać, jak w każdym innym, nawet drogim zegarku, czyli machaniem ręką możecie nabić po prostu nadprogramowe kroki. Jest też pomiar snu, tylko ja nie mam referencyjnego urządzenia, by porównać te wyniki snu. Ta analiza to taka podstawa, nie ma sugestii dotyczących snu, innych bajerów, oprócz jeszcze pomiaru tętna to jest, możemy też uruchomić pomiar S P O dwa w nocy, no a czy te fazy są ok, ciężko mi powiedzieć, tak jak mówię, nie mam do czego porównać. Z innych podstaw jest sterowanie muzyką, pogoda, alarm, trening oddychania, nie ma mikrofonu, głośnika, eSIM-a, N F C, pamięci dla użytkownika, nie da się też wgrać muzyki, dograć aplikacji. Moto A I pozwala tworzyć własne tarcze, ale nie wiem, kto będzie to robił. Może znajdą się osoby, które widzą w tej opcji coś więcej niż tylko ciekawostkę, dlatego tylko chciałem o tym wspomnieć, żebyście wiedzieli, że coś takiego jest. Ogólnie na początku byłem sceptyczny do tego pomysłu, ale finalnie można wygenerować dla siebie coś ciekawego. No oczywiście ta opcja dostępna jest na wybranych modelach telefonów Motorola, no i zmienia się przy tym praktycznie tylko tło, więc wykorzystanie takie może być. Faktycznie tarcz jest mało i średnio zachęcają do zabawy, choć ja zawsze wspominam, tak jak pewnie może wiecie, że się na tych domyślnych i jakimś fanem zmian i tak nie jestem, więc może nie będę się jakoś przesadnie czepiał.
O powiadomieniach będzie krótko, są, ale bez szybkich odpowiedzi, niezależnie czy mówimy o połączeniach, czy wiadomościach. Zacznijmy od tego, że polskie znaki są, działa to jak trzeba, grupowanie też jest i fajnie, ale już sposób prezentacji powiadomień to jakiś paradoks, bo najnowsze wiadomości po grupowaniu są na samym dole, czyli żeby je zobaczyć, trzeba przewinąć przez wszystkie starsze. W większości urządzeń najnowsze wiadomości są raczej u góry, a nie zakopane na końcu listy, nie wiem, czy też tak myślicie. Jest też limit długości treści, wiadomość po prostu się w jakimś tam momencie urywa, no ale to jest raczej standard, w innych też zegarkach to występuje. Wysłałem do siebie kilka tekstowych, dłuższych wiadomości, tekst z emotikonami i tutaj zaczęły się dziwne rzeczy. Jeśli wiadomość była długa i emotikony były wplecione w tekst, tam gdzie zegarek mógł je jeszcze odebrać i wyświetlić, to te wiadomości często w ogóle nie docierały do mnie. Znaczy docierała na telefon, ale nie na zegarek. Ale gdy w tej samej wiadomości emoji wrzuciłem na końcu, to wiadomość się wyświetlała, choć oczywiście końcówka i tak była ucięta, więc ich tych emotikon nie widziałem, więc wygląda to na jakiś błąd z limitem znaków. Co więcej, zauważyłem, że niektóre emotikony wyświetlają się podwójnie. Mam tutaj na myśli, że druga strona na przykład jakiejś emotikony mi nie wysyła, tylko po prostu całkowicie inną, a ja na zegarku dostaję emotikonę, którą ta osoba wysłała, ale jeszcze jakąś w gratisie dodatkową. <laughs> Może to jest jakaś kwestia interpretacji graficznej w systemie, może jakiegoś zestawu ikon, po prostu jest to dziwne, więc chciałem z wami się podzielić, że dostaję tak nadprogramową emotikonę. I powiem tak, dawno nie miałem tak zagadkowej sekcji powiadomień, bo niby działa, no ale jak się tak przyjrzeć, to tam pełno takich niespójności się pojawia. Może nie pełno, ale kilka takich dziwnych zachowań i są to rzeczy, które naprawdę czasem potrafią zirytować przy codziennym użytkowaniu. Tak jak mówiłem, głośnika i mikrofonu nie ma, więc nie da się dzwonić. Nie dokopałem się do informacji, jaka jest to dokładnie pojemność baterii, jednak producent mówi nawet o szesnastu dniach pracy, a pięć minut ładowania ma dać nawet jeden dzień pracy. Ze stoperem w ręku tego nie sprawdziłem, więc nie potwierdzę. Oczywiście ewentualnie ten czas pracy na jednym ładowaniu może da się osiągnąć, gdy ograniczymy wszystkie, większość opcji bateriożernych, na przykład pomiar tętna, S P O dwa w nocy, czy ogólnie jakieś tam inne rzeczy. Osiągałem ja ogólnie między osiem, siedem a trzynaście, no nie wiem, może czternaście dni, zależy, czy tam te wszystkie opcje powłączałem, czy też mocniej ten zegarek przyciskałem. No jest to dobry wynik, no ale jak wiecie, ten zegarek nie jest w jakiś sposób zaawansowany, więc to jest usprawiedliwione, czy po prostu naturalne, że tak jest. Na plus zasługuje aplikacja, bo jest przyjemna wizualnie, choć liczba opcji dostępnych jest raczej skromna. Wykresy wyglądają naprawdę dobrze, można tam przestawić kilka opcji. U mnie na przykład pomiar tętna był ustawiony na pomiar co sześć minut, może też bateria dzięki temu dłużej trzymała. Są ustawienia dotyczące alertów tętna, ale nie ma informacji, jakie są normy maksymalnego i minimalnego. Szkoda. Można też włączyć pomiar S P O dwa podczas snu.
No i tyle. Jak widzicie, nie ma tutaj sporo zakładek, co może być plusem, ale i minusem. Co ważne, nie znalazłem opcji eksportu treningów do Stravy, a to duży minus. W ogóle nie widziałem funkcji eksportu pliku G P X, czyli na przykład treningu naszej trasy, tym bardziej jej nie możemy wgrać w zegarek, aby po niej się poruszać, bo nawigacji tutaj nie ma. Jak zwróciliście uwagę, mapa jest dostępna dopiero po zakończeniu treningów, w czasie jej nie mamy i co irytujące, nie byłem w stanie poruszać się po tej mapie, mogłem tylko przybliżyć, oddalić, ale nie mogłem tam sprawdzić dokładnie szczegółów, jak ja się tam poruszałem i to jest duży minus jak dla mnie. W kwestii treningów nie ma żadnych zaawansowanych analiz, brakuje tutaj czasu regeneracji, brak V O dwa max, na minus skromna opcja personalizacji opcji przed treningiem, o czym mówiłem wcześniej. W trakcie jazdy na rowerze odczyt danych z ekranu nie należy do najwygodniejszych, bo font jest po prostu zbyt mały. Jasne, da się coś dojrzeć, ale w porównywaniu do innych sprzętów komfort zapoznania się z danymi w cudzysłowie w locie jest wyraźnie niższy. Trochę szkoda, bo to właśnie podczas treningu przydałaby się maksymalna czytelność. Już nie wspominając o tym, że tych danych za dużo nie ma, nawet w tej głównej aktywności. Niby mamy ponad sto aktywności, ale jak to zwykle bywa, większość to zapychacze. Poza kilkoma głównymi trybami, reszta wygląda niemal identycznie pod kątem danych. Dobrze wygląda w specyfikacji, gorzej w praktyce. Niektóre aktywności jak jazda na rolkach czy narciarstwo w ogóle nie korzystają z G P S-u. Do tego kilka rodzajów tańca, które zbierają identyczne dane i tak można byłoby wymieniać i wymieniać. Ilość jest, ale jakości w tym niewiele. I to częsta praktyka, to nie jest jakiś zarzut w stronę Motorola, po prostu tak to bywa. Nie da się ustawić kolejności aktywności, a tylko je usuwać. Według specyfikacji ten zegarek obsługuje tylko G P S, bo nie dokopałem się do informacji, żeby było coś dodatkowego. Bip sześć w tej samej cenie obsługuje aż pięć systemów pozycjonowania. To trochę może tłumaczyć, czemu ta Motorola zażyła dystans o ponad pięćset metrów na dystansie około trzydziestu jeden kilometrów względem pozostałych urządzeń. Więcej systemów, na przykład Galileo, GLONASS i sygnałów L jeden plus L pięć to po prostu lepsza dokładność, szczególnie w terenie zabudowanym czy przy zakłóceniach, na przykład jak ja tutaj jeździłem między drzewami, więc to może w jakiś sposób wyjaśniać, dlaczego aż. No wydaje mi się, że na takim dystansie pięćset metrów to może być dla niektórych przynajmniej dość duży margines błędu, dla niektórych nie. Co ciekawe, w aspekcie tętna w średnim i maksymalnym zegarek poradził sobie zadziwiająco dobrze, jak sami widzicie zresztą na ekranie. A był porównywany do pasa piersiowego Polar H dziesięć i od razu odpowiem, do zegarka go nie podłączycie, też żadnych słuchawek i tak dalej. Średnia prędkość była zbliżona do Amazfit Balance dwa, a szczytowa zbliżyła się do tego, co osiągnąłem w rzeczywistości według licznika rowerowego. Dlatego może krótko, do pomiarów odległości No raczej bym go nie używał, bo jednak brakuje trochę tego L jeden plus L pięć, jednak więcej systemów pozycjonowania by się tu przydała, chyba że jest, ale według specyfikacji no tego nie widziałem, to tak dzielę się tym, co wiem. W aspekcie tętna poradził sobie zadziwiająco dobrze, no to też nie są moje testy jakieś laboratoryjne, to są takie amatorskie bardziej testy, więc musicie o tym też pamiętać. To, co ja tutaj wykonuję, to są raczej taka amatorszczyzna, bym raczej rzekł, niż coś takiego profesjonalnego. Jednak finalnie cały interfejs treningu nie jest wygodny, więc do sportów bym go nie wybrał. Taka jest raczej moja konkluzja, przemyślenie w temacie treningów. Są lepsze propozycje. Motorola Watch Fit kosztuje obecnie te trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny raz to przywołam. No i sam nie wiem. Oceniam jak jest, bez wyolbrzymiania. Mówię o wadach i zaletach, bo wiem, że to, co dla mnie jest minusem, ktoś inny może uznać za atut albo po prostu zaakceptować. Dlatego to moja tylko perspektywa i szczerze nie wiem, czy byłbym w stanie zapłacić za ten zegarek nawet dwieście złotych. Niestety, gorzka prawda. Dlaczego? Bo konkurencja, szczególnie Amazfit, pokazuje, że w tej cenie da się zrobić coś naprawdę kompletnego. Mocno im kibicuję, bo lubię ich telefony. Naprawdę, zawsze z przyjemnością sięgam po te sprzęty. Robią kawał dobrej roboty. Ale tutaj, mm, no musiałem wylać kubeł zimnej wody, bo nigdy nie słodzę. Jeśli szukasz czegoś prostego, co pokaże godziny, kroki, tętno w wyglądzie zegarka, no to okej, to zadziała, ale jeżeli liczysz na coś więcej, integrację, sensowne analizy, personalizację treningów, wygodny interfejs, niestety lepiej poszukać czegoś innego. Jeżeli macie pytania, wbijajcie w sekcję komentarzy. Jestem ciekaw, jak to widzicie, jeżeli chodzi o ten sprzęt, jak oceniacie też materiał. Moi drodzy, dzięki za dziś, a tymczasem trzymajcie się.